Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to kolejne OMSI 2 i fikcyjny Szczecin przed nami oraz autobusik Scania GN14, chyba ten model się tak nazywa, Citywide, jakoś chyba tak. Oczywiście link do autobusu i malowania w opisie, do mapki również. No więc co, linia numer 865 dzisiaj nas czeka. W sumie nie odpaliłem sobie rozkładu, możemy to teraz zmienić. 865, brygada, która to miała być brygada? Druga. I tutaj sobie lecimy, o, dokładnie ten kursik. Za 44 minutki odjazd, także odpalmy sobie maszynę. W sumie Scanią, ile my razy Scanią jechaliśmy na odcinkach? Jedynie chyba tak z dwa razy. Albo trzy może. Coś w ten deseń. Tutaj gościu nie piszczy mi za bardzo. Dobra. Jest to bardzo cichy autobusik w sumie, ale to raczej nikomu nie będzie przeszkadzać. Podjedziemy troszkę bliżej. W sumie w całości nawet nie byłem na przystanku. I tak, numerki. To jest PIN 9691, a PIN 1805. Cyk. Bierzemy sobie Haut menu i widzę, że już chyba nawet mi się sam wczytał. Nie, nie wczytał się. RPL. 865 00 00 kierunek. To jest kierunek, czy co to jest? Kurwa, zapomniałem już w sumie. Takie coś? Kurde. To może inaczej. 865 00 0 2 0 2 0 0 0. Kurwa no. I podpowiedzi nie będę miał, no. Ja pindolę. 865. Czym jest SS? Powiedzmy dwoma zerami. 02 No i chuj, no. Dobra, okej, działa. Próbowałem, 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 aż w końcu wyszło. Okazało się, że trzeba było te ostatnie, te RRR, co byłem, wpisać 002. Nie 020 albo nic, po prostu 002. I wtedy już wszystko działało. Także będą podpowiedzi, będzie wszystko. Ludzie nawet już chcą wsiadać, także jest dobrze. Zmienię sobie na godzinkę 50 powiedzmy. O, nawet więcej ludziów. Wsiadają, bardzo dobrze. Tylko zablokujemy sobie te drzwiczki. O, spoko. I tak tam nikt nie będzie chciał wsiadać. A tutaj sobie teraz zrobimy, albo w sumie na jakichś światłach czy coś, bo 50. O, jeszcze chcą wsiadać, bardzo dobrze. Minutka do odjazdu. Na razie jestem przechylony, to na razie nie będę robić screena. Dopiero na jakichś światłach albo po zamknięciu drzwi zrobię, o, to się wtedy zobaczy. Wsiadają, wsiadają. 50 po. Dobra, nikt już widzę nie chce. Przód mi się otworzył. Teraz na szybkości screenshot, na szybkości screenshot. To zamykamy. To tutaj. Myk, cyk. Tylko troszeczkę spieprzyłem. O, powiedzmy teraz. Spoko. F1 to myk, cyk. Lecimy. Nie ma czasu. Powinny podpowiedzi być. No się będą same zmieniać. Czekajcie. A może i nie. O.
Następny przystanek Felińskiego, Brzezińska.
Działa wszystko ładnie. Także tak, skanem sobie jedziemy, linia 865 w kierunku Gocława. Tam jest taka pętelka, tam już chyba nawet byliśmy jakąś linią. Nie wiem, czy tam nie jedzie przypadkiem 159 chyba. Tak mi się wydaje. <clears throat> Tak chyba nawet jechałem z Solarisem dziesiątką. Tak mi się wydaje. A że akurat te linie obsługują autobusy 12 i 18-metrowe, a że 18-metrowym dawno nie jechałem na odcinku, no to postanowiłem, a co się nie przejadę.
Trzeba troszeczkę przyspieszyć, bo potem się będą robić dość duże opóźnienia. Zresztą to już nawet chyba wspominałem na poprzednim odcinku, że tutaj tak hop, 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 niby po mieście będę na minusie, ale potem zobaczycie, że na tej wiosce to już tak świetnie nie będzie. Już tak świetnie nie będzie. Coś miałem zrobić. Aha, wiem. Włącz sobie podpowiedzi. Wsiedli wszyscy? Tak. Tak.
Następny przystanek Felińskiego, Sucharskiego.
Okej. Tam ogólnie później będzie dużo razy przejazd przez takie tory. Aż po prostu tak, hop przez tory i w tą stronę, i w tą stronę, i w tą stronę. Zaraz w sumie, nie wiem, za 10 minut coś w ten deseń może. O, takie coś bardzo lubię w miastach. Powiedzmy, gdzieś tam jest jakaś przebudowa czy coś. Jeżeli autor, powiedzmy, dba o mapę, czyli wydaje co jakiś czas jakieś tam update'y, jakieś nowe tereny, nowe linie i tak dalej, to może na przykład co update dodawać jakieś nowe, prawda, roboty drogowe, a gdzieś je usuwać.
Następny przystanek Felińskiego, Krasińskiego.
Tak, żeby po prostu było widać, że gdzieś tam ta mapka się zmienia, tak. Także jak najbardziej takie coś mi się podoba. Zresztą w tym, w Euro Truck Simulatorze też jest podobnie. Też tam czasami, prawda, są roboty drogowe w modzie ProMods, a później nagle w następnym patchu ich tam nie ma i są gdzie indziej. Także to też jest bardzo fajne.
Następny przystanek Ogrodowa, Wierzbowa.
Chociaż nie zdziwię się, jeżeli w tym wakacyjnym wydaniu mapy tu już będzie normalna droga dwupasmowa. Tak, skoro te roboty tutaj są, <coughs> to może faktycznie coś w tym się tutaj podzieje. Ale krzaczory po lewej, ojojoj.
Ogólnie ile ta linia ma? Około 23 minut chyba. Tak mi się wydaje. Coś w ten deseń.
Następny przystanek Ogrodowa, Stołczyńska.
O, teraz znowu takie kwiaty macie tutaj po prawej, no. Cała kuźwa linia w tym. W kwiatkach, no. Aha, tu muszę napisać do kolegi, bo pisałem o poradę do tej linii, ale niestety go nie było na Facebooku, ale już mu napiszę, że działa już. Także pozdrawiam, bo wydaje mi się, że i tak pomimo tego, że to nie odcinek z Białegostoku, to i tak sobie obejrzysz. No. Także pozdrawiam. Okej, Nadbrzeżna. Oj, tu się zacznie taki długi objazd ogólnie. Przez te wszystkie wsie tutaj.
Następny przystanek Nadbrzeżna.
Aha, bo kurs ma na projekcie Białystok albo na fikcyjnym Białymstoku. Dlatego nie odpisywał. Dobrze. Tu już ludzie czekają na jakiś powrotny kurs czegoś. Właśnie, w sumie to mógłbym w końcu włączyć na jakiejś mapie kursowe autobusy, żeby było po prostu widać, że ten ruch autobusów też jest. O, przemowałem za bardzo. Ojej, zaryję. Chociaż nie zaryłem.
Następny przystanek Orłowska. Na żądanie.
Spokojnie, nie przegapiłem go. Po prostu nikt nie wcisnął przycisku tak. Oj, tu się zaraz zacznie. Tory, objazdy. To ogólnie muszę poczekać, aż oni przejadą, bo to przecież nie wiem, jak to jest skręcić 18-metrowcem. Ale i tak te samochody są tak głupie, że oni się we mnie wbiją, więc... Czy ja się oczywiście staram uważać, ale no.
Następny przystanek Spadkowa 71, przystanek tymczasowy.
Nawet się udało, patrzcie, nikogo nie zawadziłem, ani nic. Ładnie przejechałem. Fajnie, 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 fajnie.
Tu jest tymczasowy, bo prawda ten objazd tam jakiś jest, nie? Przegubu to i tak bym musiał nawet nie otwierać, bo OMSI niestety jest tak skonfigurowane, że boty nie widzą jakby tego przegubu, tak. To jest takie troszkę z dupy. Ale cóż, to jest OMSI. Od tej gry nie można po prostu wymagać. Lecimy sobie dalej.
Następny przystanek Sportowa. Przystanek tymczasowy.
No i ten autobus fajnie trzyma prędkość, a tamten MAN, którym jechaliśmy w poprzednim odcinku, to jak puściło się gaz, to automatycznie wskazówka <laughs> spadała w dół. A tutaj nie trzymam gazu od czasu tamtej góreczki i nawet tutaj, pomimo tego, że jest pod górkę, to fajnie nawet ta prędkość się utrzymywała. No, tutaj 12-metrowym banko bym wszystkich nie mógł wziąć, bo no dużo, dużo, dużo ludzi jest, patrzcie. I jeszcze wsiadają, no. Także tu bym raczej nie wziął wszystkich. Teraz na lewo. <clears throat> Co ten golfik będzie robił? Będzie skręcał, to ja go puszczę, tak, tak, tak od labeczki. Aha! Czekajcie, dobra, nie zawadził mnie. Powiedzmy, że nic nie jedzie. Dobra, tam o krawędź nie zahaczyłem. Teraz tu by też trzeba ładnie wyrobić. No! Ten luj jest po prostu idiotą i tyle. Co ja się w ogóle staram, jak taki bot głupi potrafi się we mnie wbić, no. Wodna. To gdzie jest rzeka, ja się pytam. Może tam za krzoszorami.
Następny przystanek Wodna.
O, widzicie, już wam mówiłem. Widzicie, w mieście miałem na minusie, teraz już się robi całkiem niezłe opóźnienie.
Okej. Jesteśmy na Wodnej. Ktoś tam sobie wysiądzie. U, nawet troszeczkę osób sobie tutaj wysiadło. Może z pracy wracają, czy coś. Bo tutaj w sumie taka wioska. O, widzicie? Teraz znowu w tą stronę nad te tory i później w drugą jeszcze pojadę.
Następny przystanek Stołczyńska.
Okej. Stołczyńska. O właśnie, tu mamy tą listę w sumie. Ile mi jeszcze zostało tak w sumie? A, jeszcze długo. No tak ile? 10 minut, nie? To jeszcze jest czasu. W sumie nie wiem, ile czasu z odcinka mi uciekło na konfigurowanie tego komputera, bo niby teraz u mnie pokazuje 22 minutę. Tak strzelam, że jest około 19. Ale to nie wiem.
Następny przystanek Skolwin Dworzec.
Jesteśmy w ogóle blisko tego przystanku tutaj, co byliśmy w poniedziałkowym odcinku. Bo też, prawda, to było na Skolwin jechaliśmy przecież. Tylko pewnie jakoś od drugiej strony. Jakoś tak, może zaraz zobaczymy, może gdzieś widać to. No póki co nie, może gdzieś tutaj. Zaraz zobaczymy. Już wszyscy, wszyscy. No to lecimy. Celulozowa teraz. Celulozowa.
Następny przystanek Celulozowa.
Dobra, rozejrzymy się też teraz. Może gdzieś tam faktycznie zobaczymy ten przystaneczek z poprzedniego odcinka.
<clears throat> No. Nie. Może to inny jakiś Skolwin, może tam ich kilka jest, nie wiem. Bo tutaj nigdzie takiego widać nie było.
Następny przystanek Cegłówka.
No, mogę troszkę przyspieszyć nawet w sumie. Ogólnie patrzcie, w ogóle tak się nie skapnąłem w poprzednim tygodniu, że już na OMSI się pojawiło 50 odcinków, już ten jest nawet 52. Nawet nie wiedziałem, że aż tyle tego nagrałem. Zupełnie nie pilnowałem tej numeracji, ponieważ nie wklejam numeru do miniaturki, tylko do tytułu. Więc prawda, jakby tego nie rejestrowałem. Dopiero tak się skapnąłem. Kurde, 50 odcinek już był. To nawet dużo tego nagrałem, no nie? Jak się nagrywa tak dwa razy, to na tydzień. No była też jakaś przerwa tam, pamiętam, od tego OMSI. No to tak leci po prostu, nie? Ogólnie tak, miałem nagrywać ten Będzin cały. Ale ta mapa jest straszna. Tam jest 12 FPS-ów w większości miejsc. Tam już się autor informuje, że poprawił, że 20 FPS-ów jest. No to też jest taki wynik duży, no. To jest mapa malutka i tam powinno być 70 FPS-ów, a nie 20.
Następny przystanek Nad Odrą 4.
To już na większym projekcie Białystok, czy nawet tutaj jest 40-50 FPS-ów, a nie 20 na Będzinie, w którym linia ma ile? Kilkanaście minut. Także nie wiem, no. Autor siedzi w tym OMSI dość długo, ale no optymalizacja to jest warzywo straszne na tej mapce. Także póki co będzie nope. Już sobie nawet ściągnąłem malowanie do Citaro, ściągnąłem sobie całą tą mapkę, tam odpaliłem. Kalectwo totalne.
Ale powstaje piękna, piękna mapka gdańska. Będzie to mapa półrealna.
Następny przystanek Zamknięta.
Półrealna. Na przykład widziałem fragment, zresztą dużo, dużo miejsc nawet na vlogach widzieliście, jeżeli ktoś oglądał vlogi z Gdańska. Na przykład Brama Wyżynna to jest jakby taki punkt przesiadkowy na kolejnym przystanku po dworcu PKP, dworcu głównym, i wygląda prawie że identycznie jak faktycznie jest to w rzeczywistości. Także mapka świetna, wykonanie pistachio, nawet na strefie OMSI piszą, że jak na pierwszą mapę tego autora, no to naprawdę wygląda świetnie. Także czekamy, czekamy, nie wiem, kiedy nawet będzie wydanie, ale na pewno, na pewno będzie jeżdżone. Jeżeli będzie kilka linii, no to na pewno wszystkie przyjadę na odcinkach. A jeszcze fajniej by było, gdyby były te linie, którymi jeździłem faktycznie w Gdańsku, będąc tam w wakacje. 127, 100... Była taka pospieszna, była 100, była 606, a niepospieszna była 126 chyba. Nie wiem, jakoś tak. Dużo, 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 dużo jakby jeździłem, ale fajnie byłoby zobaczyć te miejsca, w których się faktycznie było.
Następny przystanek Kościelna.
Bo póki co w sumie w OMSI jeszcze nie było miejsca, w którym bym był i widział je też w OMSI. W Warszawie, w sumie w Warszawie to nigdy tak szerzej niż na jakichś tam punktach takich centralnych to nie byłem. Co dalej? W Białymstoku nigdy nie byłem, jedynie znam z Google Maps i z Google Street View podczas pomocy przy modernizacji niektórych miejsc na mapie. Projekt Białystok. Szczecin to wiadomo fikcyjny, to się nie liczy. Mapa Krakowa miała być, świat o niej już nie słyszę. Ten Będzin, no Będzinie w sumie tak pomieszkiwałem nawet, można powiedzieć, to jest tydzień, nawet więcej, blisko w sumie. <clears throat> Byłem tam, przejeżdżałem i tak dalej. Co dalej? Może właśnie nie wiem, czy tam ta linia nawet przebiega obok tego, obok tej miejsc, gdzie byłem.
Następny przystanek
Przydałoby się jakieś mapa realna, na przykład Katowic. Fajnie by było, albo jakiś Sosnowiec, czy coś. Tylko że to realne, tak, bo na przykład jest takie totalne gówno jak projekt GOP, nie? To jest w ogóle dramat nad dramatami, to tego to nawet nie ściągnę. No i nie wiem, czy to jest realne, czy to nie jest realne. Ta mapa mnie totalnie nie rajcuje, bo to jest tak źle wykonana, że ło.
Dobra. Nad Odrą. No i co tam jeszcze miałem mówić? No te Warszawy, tak, ten Gdańsk fajnie będzie. Bytom, Bytom, Bytom. Właśnie, Wrocław jest realny. Ale we Wrocławiu znowu nigdy nie byłem. A to jest w sumie jedno z tych miast, które bym chciał odwiedzić w tym roku. Wrocław podobno piękny, tak? A jakoś po prostu nigdy jeszcze nie byłem. Podjadę sobie kiedyś do Krakowa, albo do, o właśnie, do Częstochowy, a z Częstochowy pędź doliną, czyli Pendolino, tak. Podjadę sobie do Wrocławia.
Następny przystanek Gocław.
Zwiedzić, zobaczyć.
Koniec trasy.
Teraz to strasznie ciężko będzie vlogi nagrywać komórką, bo kiedyś miałem, prawda, 5-calową, tak? Czy nawet tam nie było 5, ale 4,7. A teraz jak mam 5,5, to tak ciężko trochę. <laughs> Może jakiś ten stick sobie kupię czy coś, żeby to jakoś trzymać w miarę tak konkretniej, bo teraz to strasznie ciężko. <clears throat> Nie, tak kiedyś właśnie próbowałem sobie tak testować. Czekajcie, może jednak nie na skręcie. Tylko wezmę, o, pierw sobie skręcę. I tak właśnie kiedyś próbowałem nagrywać. No to tak ciężko jest trzymać w jednej ręce, jakby jeszcze obsługiwać coś, co nie? No dość ciężko jest. A jeszcze bym chciał odwrotnie, że tą lepszą kamerą 13-megapikselową, to już zupełnie byłby dramat. Ale no to faktycznie, jakby już bym nagrywał to tamtą, bo wtedy to pomiędzy 6 przecinek coś, a 5 to faktycznie różnicy nie było widać w tej Lumii. Ale już tutaj to wam powiem, że widać. I to nawet dość dużą różnicę. Dobra, wszystko ładnie pykło. Zrobiliśmy piękny kursik autobusikiem z Kanią. No i cóż, przegadaliśmy nawet troszeczkę. Tak mi się temat nawinął troszkę. Policaj, policaj, tam jechała. No więc cóż, to byłoby na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam na kolejną omsję, zapraszam na X-Packa, zapraszam na ATS-a za tydzień. Zapraszam w sumie na ETS-a też w niedzielę. I jutro też zapraszam na odcinek z X-Packa, ponieważ będzie tam pewien challenge dla was. Challenge, challenge. Teraz takie popularne to jest. Nawet Isamu po prostu parodiuje te wszystkie challenge. Spróbuj się nie śmiać, albo spróbuj coś tam zaśpiewać, coś. Coś było, ta pierwsza parodia. Anyway, dzisiaj na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć.